No, jak widać, dobry dzień. Mamy już grudzień, panie, i to dziesiątego grudnia. A jak się okazuje, liści już nie ma, bo listopad już się skończył, to i liście poopadały. Nie ma liści. Co powiem, to powiem. Nie widać żadnych liści. Ale chciałem powiedzieć, że i nie tylko takie liście liściaste spadają, ale iglaste też. Proszę bardzo, tutaj igły pospadały. Z Daglezji. Daglezja też gubi swoje te, że tak powiem, liście, które są igiełkowe. A na wiosnę je odrosną. Tutaj mamy jeszcze liście i tu będą przez całą zimę. No to jest różokrzew. I on to będzie miał liście. Tu jest drugi. Generalnie są takie, no tu jest kwiat całkiem zwiędnął. A tu co się dzieje? Tu co pani robi? To jest ryba, a to jest mięta, mięta.
Mięta sobie.
Czy je miętę przez rumianek? O. No, Polska tutaj jest właśnie. I tak to wygląda. No dzisiaj mamy tego grudnia dziesiątego. I tak to wygląda. No wszędzie mokro i ponuro. I ponuro. Tutaj widać, już się zapalają oświetlenia te automatyczne. Za chwilę też, ale już można widzieć, już te lampki się zapalają. Te, co są na, jak to się nazywa? Lampy, o, proszę bardzo, lampa solarna, solarna. O, bo solarne to tak się palą, marne. Solarne to solarne, no. Żeby tutaj wsadzić. O, tutaj taki kaptur to do pszczół. O cholerę, krew mi poleciała. A zrywałem tu jeżynę i musiałem się skalicić od tej jeżyny. Pioruna, skaleczyłem sobie rękę, o, od jeżyny. Się ukułem jeżyną po prostu. Woda w beczce. Tu mamy już ten beton przygotowany. Będzie tutaj na nim coś stało. Wiadomo, że stolica. Beton twardy. No. Także tutaj już niech krew nie leci. O, myłem se. No tutaj wiewióra jeszcze jest. Wiewióra orzechy zbiera. No ja mam orzecha, ale nie wiadomo, czy kiedy on te orzechy będzie miał, bo to już ze cztery lata rośnie.
To może i urośnie ten orzech gdzieś. Tu jeszcze mamy kwiatki, proszę bardzo, róż, różyczki są. Różyczki bardzo ładne, różowe. No ale praktycznie to już tu nigdzie nie ma. Tu jest jakaś różyczka, ale ona już nie rozwinęła się. Znaczy już się złożyła, chciałem powiedzieć. Także generalnie po różyczkach dzikich zostały tylko te owoce róży dzikiej. Z tego się dobrą nalewkę robi, trzeba by poobrywać i zrobić. Także życzę wszystkim, wszystkim życzę zdrowych, wesołych świąt. Jak to się mówi, żeby wam się dobrze działo, no i żeby pokój był na tej ziemi, bo wiadomo, co chwilę jakieś wojny i wojny i się nie mogą skończyć, jak nie tu, to tam. Pozdrawiam, kontradmirał, dowódca morskich drużyn strzeleckich, Sławomir Ziembiński z Gdańska. Ahoj.